Słuchajcie, mam na imię Michał Furmankiewicz, na co dzień pracuję w Microsoft, natomiast moja praca nie skupia się tutaj na tym, co robię w Polsce. Pracuję w globalnym zespole, w grupach, w grupie produktowej, czyli nasz zespół po prostu tworzy rozwiązania, z których po, które potem Microsoft sprzedaje. I za czym pojawił się ChatGPT, my zaczęliśmy eksperymentować z klientami i partnerami na całym świecie, z tym, jak możemy, po angielsku to się ładnie mówi infuse, czyli po prostu wdrożyć te komponenty A I-owe, GenAI-owe w produkty partnerów Microsoftu, czyli firm, które wytwarzają swoje produkty i sprzedają na rynku, ale też to, co robią klienci. I nas, tak jak firmę, zawsze interesowało to nasze, mamy takie motto jako firma, empower every person and every company on the world to achieve more, czyli po to, żeby z tymi technologiami uzyskiwać więcej, żeby robić więcej, żeby robić rzeczy szybciej, żeby robić rzeczy łatwiej, żeby robić rzeczy z mniejszą ilością problemów. No więc, żeby do tego dojść, jak już ChatGPT zawładnął umysłami w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego, no to zaczęliśmy z tymi klientami pracować w bardzo dużej skali. Rzeczywiście zrobiliśmy prawie trzysta workshopów na, z klientami z wielu, z wielu branż po całym świecie, żeby wymyślać scenariusze i potem te rzeczy zacząć implementować, bo wymyślić scenariusz jest łatwo, zaimplementować jest dużo trudniej. No dobra, zaczęliśmy to robić i co się okazało? Bardzo szybko się okazało, że no i to nie tylko my mówiliśmy, ale też mówił Gartner i inne firmy analityczne, że na tym bardzo wczesnym etapie e, adopcji technologicznej bardzo dużo scenariuszy pojawiało się w firmach z branży F S I, Financial Services i pochodne, Insurance, Wealth Management, tego typu rzeczy. Dlaczego? Bo tam jest dużo unstructured data, nieustrukturyzowanych danych, dokumentów, które, z którymi modele językowe radzą sobie bardzo dobrze. Bardzo dużo scenariuszy pojawiało się w retail. Dlaczego? No bo znowu, tam e, mamy, dyskutujemy, e, mamy bardzo niskie marże, e, wszystko, co możemy zautomatyzować, chcemy zautomatyzować. Mamy bardzo dużo wiedzy o produktach, o feedbacku klientów, znowu w formacie tekstu i co więcej, retail zawsze będzie adoptował najnowsze rzeczy, bo tam jest bardzo mało regulacji, bardzo mało compliance. W F S I jest dużo compliance, ale jest duży, duża możliwość. No więc y, retail, financial services, ale też partnerzy, którzy robili rozwiązania horyzontalne. Widzieliście na pewno, co robi Adobe dzisiaj z generatywnymi modelami. Widzicie na pewno, co robią firmy technologiczne. Na przykład takie jak Red Hat, nie wiem, czy obserwujecie takie firmy, ale czy też firmy, które na przykład pomagają ludziom pisać kod, pomagają pisać ludziom testy, pomagają pisać scenariusze, use case'y do produktów. Te firmy bardzo, tam gdzie tylko używaliśmy języka do komunikacji, tam gdzie ten język był używany do opisu tego, co chcemy zrobić, tam te modele bardzo szybko zyskały na wartości. No i Microsoft, my nie tylko mówimy, ale robimy bardzo dużo. Zdradzając trochę kuchnię tego, co robimy wewnątrz firmy, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, styczeń, wszyscy są zachwyceni, no i próbujemy myśleć, co zrobić. Więc tak naprawdę wtedy wewnętrznie w engineeringu rozpoczynamy równolegle prawie trzysta pięćdziesiąt projektów. My pracujemy z partnerami, natomiast inne zespoły rozpoczynają ponad trzysta pięćdziesiąt projektów, żeby wymyślić, gdzie te modele, w jakiej formie użyć w naszych wewnętrznych produktach. No i pojawia się Copilot, tak? Pojawia się Copilot, my dużo o tym brandzie mówimy, Copilot, Assistant.
e, czyli twój personal assistant, który rozumie intent, czyli to, co chcesz do jego, od niego jakby powiedzieć, przeszukuje różnego rodzaju zbiory danych, zbiory wiedzy, wyciąga relevantne informacje albo kontekst, prawda? Ten kontekst trafia jakoś do modelu, jak to za chwilę jeszcze będę o tym mówił, no i nagle oczywiście chcesz mieć odpowiedź. Czyli ten Copilot bardzo szybko staje się takim synonimem właśnie tej implementacji generatywnej inteligencji, ale to jest taka komunikacja Q and A, tak? Zadajesz jakieś pytanie, prosisz jakąś analizę, prosisz o wykonanie jakichś tasków. Bardzo często te taski wymagają właśnie tej wiedzy zewnętrznej. I tak wygląda tak naprawdę na początku ten proces. I ten Copilot się pojawia wszędzie. W Teamsach, w Excelu, w PowerPoincie, w Wordzie, czasem może nieudolnie, w OneNote'cie, ale na tym polega to, co mówił właśnie Bartek Pucek z Krzyśkiem. Innowacja nie polega na tym, że ty jesteś, że ty wiesz na pewno, jak to ma działać w pierwszym dniu. Innowacja polega na tym, że ty dajesz sobie przestrzeń i możliwość do eksperymentowania, upadania, uczenia się na tym upadku, tak, fail, fail fast, jak to mówią ludzie od produktów, i implementowania tego feedbacku w swoich rozwiązaniach dalej. Jeżeli tego nie umiesz robić, to nie masz mindsetu produktowego. No więc my bardzo dużo tych różnych koncepcji próbowaliśmy, bardzo dużo eksperymentowaliśmy, zawsze zakładając, że musimy na to nałożyć kagańce odpowiedzialnej sztucznej inteligencji i że musimy na to nałożyć kagańce bezpieczeństwa. Dlatego nic tak, bo nic tak nie zraża do tego typu rzeczy. Zresztą pamiętacie, eksperymentowaliśmy z takimi chatbotami już dawno i bardzo szybko te chatboty stawały się, no niestety, e, ludźmi, którzy generowali hate speech, którzy byli nazistami, którzy generowali generalnie wszystkie, znaczy, im, przepraszam, pokazywali wszystkie nasze najgorsze cechy jako, jako ludzi, bo, bo niestety tych guide rails, tych, tych ograniczeń nie było. Przepraszam za te moje angielskie wstawki. dziewięćdziesiąt dziewięć procent mojego dnia nie jest po polsku. Także bardzo Państwa przepraszam, mam nadzieję, że mi wybaczycie, to nie jest jakaś dziwna maniera, po prostu większość tych rzeczy tak, tak wygląda u mnie. Nieważne. Czy my coś z tym zrobimy, czy nie ma szans z tymi moimi slajdami? Próbujemy, dobra. Pewnie uda się na koniec. <laughs> Wtedy wam pokażę. Wtedy, poza tym oni przeciągnęli piętnaście minut, to zrobimy dwa razy tą sesję, nie ma problemu. Wtedy powiem dwa razy zupełnie inną sesję o tych samych slajdach. Dobrze, więc słuchajcie, co jest w tym Copilocie? Bo brand brandem, natomiast my nie tylko jako Microsoft chcieliśmy te Copiloty budować w naszych produktach, ja pracowałem z partnerami, czyli z firmami, które mówiły: dobra, Michał, ja teraz chcę mieć takiego Copilota, ale na przykład w moim projekcie C A D C A M, ale na przykład w moim systemie do analizy kontraktów, ale na przykład w moim systemie do analizy e, e, zapytań ofertowych, albo na przykład w moim systemie, który opisuje use case'y, które chcę zrobić w produkcie i za pomocą modelów chcę z opinii klientów wyegzekwować te feature'y, które właśnie potem staną się backlogiem dla mojego produktu. A może ja chcę za pomocą tych modeli zrobić copilota, który będzie analizował claim, insurance claims, zgłoszenia ubezpieczeniowe, z nich wyciągał odpowiednie informacje, na przykład z rozmowy albo z takiego, wiecie, z claim form, gdzie składacie informacje o tym, co się wydarzyło i na tej podstawie zbudujemy proces, który łatwiej i szybciej będzie nam analizował tego typu przypadki. Nie wiem, czy wiecie, siedemdziesiąt pięć procent zgłoszeń ubezpieczeniowych w Polsce to są rzeczy realizowane ręcznie, znaczy przeglądane ręcznie, nie tylko w Polsce. Co ciekawe, bardzo duża część z nich to są przykłady fraudów, oszustw. Więc jeżeli mielibyśmy modele, które potrafią to pomagać nam analizować, to by było całkiem, całkiem przyjemnie. Więc my zaczęliśmy pracować z klientami i partnerami, żeby nie tylko te wizje, które my pokazywaliśmy w narzędziach produktywności, były realne, ale żeby z nimi zrobić produkty, które mają podobne cechy Copilota, czyli rozumiem, co użytkownik ode mnie chce, potrafię przeglądać dużą rzeszę różnych baz wiedzy, baz danych albo może designu i na tej podstawie pomagać użytkownikowi odpowiadać na jego pytania, czy sterować tym, jak ma pracować z produktem. I teraz ktoś może zapytać, ale gdzie w tym wszystkim wartość? Jaka jest wartość z tego, że mamy chatbota, który potrafi odpowiedzieć na, na wiele naszych pytań? Słuchajcie, wart, wart, wartość czasami jest, że tych wartości jest wiele, ale o kilku takich wam opowiem, które może nie są oczywiste. Drodzy Państwo, w zachodniej Europie, w Stanach Zjednoczonych generalnie nasze społeczeństwa się starzeją. Nie wiem, czy to zauważyliście. Przyrost naturalny raczej nie jest po naszej stronie. Co więcej, pokolenia, które wchodzą na rynki pracy w bardzo specjalizowanych branżach, na przykład w branżach C A D C A M, na przykład w branżach inżynierskich, mówią: Michał, ale ja nie znam języka, którego wy używaliście dwadzieścia lat temu do zbudowania tego produktu. Ja już nie znam języka, który nazywał się C albo C plus plus. Ja mam czterdzieści dwa lata, jak zaczynałem studiować, to C, C plus plus to były rzeczy, które chłonęliśmy. Dzisiaj na uczelniach w Stanach nie uczy się C, uczy się Rusta. Czyli te języki, które mają raptem, no kilkadziesiąt lat, nie dwadzieścia, ale które dwadzieścia lat temu tworzyły produkty biznesowe, nagle okazuje się, że tej wiedzy, już nie mówiąc o językach typu COBOL, Fortran i starszych językach, które tworzyły produkty, które ciągle są aktywne na rynku, tej wiedzy zaczyna brakować. Niekoniecznie też ludzie, którzy wchodzą na ten rynek, mówią, ja niekoniecznie chcę pracować z systemem C A D C A M w taki sam sposób jak ty, przechodząc przez te wszystkie opcje menu, e, ucząc się tego produktu przez kolejne dwanaście miesięcy, żeby dopiero być produktywnym. Ja chcę robić to szybciej. Ja mam inne doświadczenia z pracą w software'ze. Więc oczekiwania wobec tych rozwiązań to nie tylko dostęp do wiedzy, ale to możliwość właśnie pracy z narzędziami w inny sposób. Tak? To było dosyć ciekawe, bo, co, bo taki właśnie feedback usłyszeliśmy nie tylko od właśnie takich branż bardzo, bardzo specjalizowanych, czy od klientów takich jak na przykład Siemens, tylko usłyszeliśmy to od wielu, wielu innych klientów w bardzo różnych branżach. Hej, tak wygląda rynek pracy, tak wygląda zestaw ludzi, których ja zatrudniam, takie mam wyzwania. Czy ty jesteś w stanie mi z tymi narzędziami pomóc zmienić user experience tego, jak pracujemy z, z systemami?
Nie, nie będzie. Dobra, no to nie będzie. Słuchajcie, to koniec, to ja idę sobie. Nie, żartuję. Przepraszam Państwa, nie będzie, więc, więc ja po prostu popuszczę sobie te slajdy tak, żebym wiedział, co jeszcze chcę Państwu powiedzieć, ale demo będziemy musieli sobie wyobrazić niestety chyba, więc to będzie dosyć ciekawe. Już teraz wiem, że nigdy nie można ufać, że moje slajdy będą pokazane. Trzeba wysyłać. Trudno. Dobrze. Słuchajcie, ale co nam się w tych copilotach, w tych e, takich robionych dla klientów e, pojawiło? Co było takie najtrudniejsze? Przede wszystkim zaufanie do treści, którą, czy rekomendacji, którą ten copilot generuje. E, czyli accuracy, quality tego, co wychodzi, groundness, czyli uziemienie w danych, które klient posiada. To była jakby taka pierwsza rzecz. Drugie, to, to, to upewnienie się, że ten copilot dalej rozumie, co ten użytkownik od niego chce. I tu już doskonale wiemy po tych doświadczeniach, że jest pewna skończona liczba historii komunikacji, którą jesteśmy w stanie w tych rozwiązaniach wdrożyć, niezależnie od tego, jak duże konteksty dają dzisiaj wam modele językowe. Trzecia rzecz to halucynacje wszelkiego rodzaju. O zjawisku halucynacji Państwo pewnie doskonale słyszeli. Generowanie, modele, które generują odpowiedź na każde pytanie, niezależnie czy mają taką wiedzę, czy nie. I jest to zjawisko, które po prostu będzie w tej architekturze modeli, którą mamy dzisiaj. Będzie i tak, dlatego że tak po prostu architektura transformerów, których używamy do tego, jest zbudowana. Ale to, co zobaczyliśmy jeszcze, co jeszcze jest bardzo istotne w takich projektach, a co może też od razu nie wychodzi, to jest dopasowanie do kultury na przykład w danej organizacji, czy kultury języka, którego używamy, czy też dopasowanie tonu głosu, tonu zachowania tych copilotów. Inaczej komunikujemy się w branży bankowej, inaczej pewnie w branży retailowej, a jeszcze inaczej w branży fashion. Okazało się, że ten sposób pracy z tym asystentem, copilotem, z, tą, z tym narzędziem, które inter- robi interakcję z nami, jest super, super istotny. I oczywiście wychodziły nam takie, yy, no można powiedzieć, lapsusy, które się zdarzają w różnych kulturach. Nie wiem, czy Państwo wiecie, co po w angielskim używanym w Indiach znaczy dicky, który pewnie po angielsku kojarzy się z częścią ciała, tak to nazwijmy. No więc dicky w Indiach oznacza bagażnik. Tak? A na przykład, nie wiem, czy Państwo wiecie, kobieta w Japonii, i to nie jest, proszę mnie nie traktować jako osoby, która um, tutaj chce coś niekulturalnego powiedzieć, kobiety w Japonii inaczej używają języka japońskiego niż mężczyźni. Kobiety nigdy nie mówią wprost, kulturalne kobiety w Japonii, nie ekspatki, nigdy nie mówią wprost, że coś im się podoba albo nie. Jak sprawić, żeby ten copilot nagle nie zachowywał się jak niegrzeczna kobieta w Japonii, która jest ekspatką? Tak? Drobiazgi, rzeczy unikalne, rzeczy niewidzialne przez nas czasami na poziomie technologii, ale rzeczy istotne z perspektywy adopcji. Więc tych challenges, tych, tych wyzwań, które mieliśmy, budując te różne copiloty z klientami, poza technologią było bardzo, bardzo dużo. Eee, dobrze. I teraz, drodzy Państwo, pojawiła się taka, nam taka ko- ko- konstatacja, chyba, chyba dobre słowo, że jak projektujemy te rozwiązania, to tak, dalej ludzie, którzy znają się na product managemencie, mają bardzo ważną rolę. Muszą zdefiniować, co my w ogóle chcemy zrobić, dla kogo, kto jest odbiorcą naszego projektu, jakie rozwiązania chce rozwią- jakie taski chce rozwiązać. Ten Copilot nie będzie copilotem o wszystkim, nie będzie mówił o bigosie, o którym mówił Krzysiek, i nie będzie doradzał w zakresie finansowym. Albo mówi o bigosie, albo za, o zakresie finansowym. My musimy scope down, musimy ograniczyć zakres tego, co nasz Copilot umie robić. Inaczej bardzo trudno będzie za-, zadbać o jakość, e, bardzo trudno będzie zadbać o te odpowiedzialne użycie sztucznej inteligencji. Czyli musimy rozumieć, do kogo mówimy, co mówimy, jakie taski rozwiązujemy i jak nie umiemy czegoś rozwiązać. Albo jakość tego, co ta sztuczna inteligencja potrafi nam generować, jest niska, to mówimy: hej stary, znaczy hej drogi użytkowniku, przepraszam, nie wiem, nie umiem, nie znam się, nie odpowiem ci na to pytanie, ale nie będziemy generować po prostu e, rzeczy. Więc my mieliśmy takie trzy e, wymiary, takie jak wiecie, jak zawsze się rysuje trójkąt i mówi, na czym możesz, znaczy jak przesuwasz ten zakres swojego projektu, to mieliśmy takie trzy wymiary. Jakość tego, co chcemy generować, zakres tego, co możemy w tym Copilocie zrobić. Im bardziej chcemy mieć jakościowo lepiej, tym musimy ten scope e, zmniejszać. I sp- e, specificity, dopasowanie do tasku biznesowego. Albo chcemy budować generyczne helpery, k-, k-, przepraszam, generyczne boty, które rozmawiają o wszystkim, o bigosie, o inwestycjach, albo chcemy być specyficzni i wtedy te dwa wymiary kolejne, które przedstawiłem, są super, super istotne. I w tych trzech wymiarach z tymi klientami biznesowymi się poruszaliśmy, mówiliśmy zawsze: nie rozwiązujcie problemu całego świata dzisiaj, nie rozwiążecie problemu w branży automotive ze sztuczną inteligencją dzisiaj w piętnaście minut. Więc spróbujmy e, zrobić pierwszy krok, tak jak chłopaki też tutaj mówili na scenie z Dominiką, zróbmy pierwszy krok, dziesięć scenariuszy biznesowych zaimplementujemy z założeniem, że będą o jakości, nie wiem, osiemdziesiąt pięć procent nie będą idealne, że to wdrożycie dla stu użytkowników, zbierzecie feedback i będziemy się uczyć, co robić z tym dalej. Więc tak to, tak to się trochę, tak to wyglądało, bo chcieliśmy też bardzo szybko, tak jak powiedziałem, fail fast, dowieść produkt, zobaczyć efekt z tymi partnerami i zobaczyć <clears throat> wyniki. I słuchajcie, i teraz, więc trochę powiedziałem o tych lessons learned z tych, tych, tych warsztatów. Oczywiście mam więcej takich, takiego technicznego mięsa i architektury w slajdach, no ale nie, nie narysuję teraz Państwu tego, ani nie pokażę, bo jak się okazuje, tutaj nie damy rady. Ale yy, mam linki, które pokazują te nasze wszystkie doświadczenia i techniczne, i biznesowe w postaci e, bardzo dobrze ułożonego frameworku. My żeśmy po tym roku czy po półtora żeśmy powiedzieli sobie, dobrze, spiszmy te wszystkie doświadczenia, jest pewien framework postępowania, nazwaliśmy go, e, nazwaliśmy, że mamy dwie części, biznesową i technologiczną, i pokazujemy, jak zacząć, to co chłopaki znowu mówili, jak zacząć sobie planować ten element wykorzystania tych generatywnych, niegeneratywnych modeli w rozwiązaniu, step by step, a potem jak zacząć to realizować. Oczywiście it's easier to say than to do, no ale, ale framework jest i pokażę Państwu plus architektury.
No i nagle przychodzi rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i wszyscy mówią, no dobrze, mamy te copiloty, rozmawiamy sobie, z, czy asystenty, czy, czy te narzędzia, które są e, takie, działają w tym modelu Q and A, pytanie, odpowiedź, ale co jest dalej? No bo zawsze jest coś dalej. Ludzie są zawsze niecierpliwi, zawsze chcą więcej, zawsze chcą osiągnąć więcej i chcą zawsze e, popchnąć tą, te ograniczenia dotyczące automatyzacji. No i pojawia się koncepcja agentów, która absolutnie nie jest nowa, bo chyba w osiemdziesiątym szóstym roku powstał koncept, że pewien software możecie pisać tak, że pewne elementy procesu biznesowego albo zadań będzie realizował ktoś za was, właśnie rzeczony, rzeczony agent. No więc pojawia się koncepcja Copilot super, ale ten Copilot, żeby pójść krok dalej, żeby wykonywał za was jakieś rozwiązania, żeby był proaktywny, a nie tylko odpowiadał na wasze rzeczy, czyli sam podpowiadał, co możecie zrobić, musi mieć jakieś capabilities, jakieś możliwości realizacji zadań. Na przykład agent ekstrahuje dane z dokumentu za pomocą modelu wyszkolonego do ekstrakcji danych z dokumentów finansowych. To jest pierwszy agent. Dalej, drugi agent potrafi te dane zrozumieć i na przykład podjąć decyzję, czy przypadkiem tam nie mamy w tym dokumencie, że to jest kontrakt, jakiś compliance issues i zaraportować to. Jeśli nie mamy, idziemy do kolejnego agenta, który jedyne, na czym się skupia, na przykład, to wykonanie wpisów w paru systemach dziedzinowych, które mamy i na przykład zarejestrowanie zgłoszenia. Cokolwiek innego. Oczywiście teraz trochę wymyślam, mam kilka znowu przykładów na slajdach. To, co próbuję Państwu powiedzieć, że Copiloty tak, ale wyposażone w agenty skupione na bardzo specyficznych zadaniach i być może używające małych modeli, dedykowanych modeli, wyfine-tunowanych modeli, które robią konkretną rzecz. Co to są te małe modele? To nie są już takie modele generatywne, które wszyscy znamy, które nie generują obrazków, tylko skupiają się na przykład na jednej rzeczy. Model, który potrafi zrozumieć dokumenty finansowe. Income statement, cash flow statement, ra-, raport finansowy, tego typu rzeczy. Raporty typu S E C, raporty innych, innych regulatorów. Model nie opowie wam o bigosie, ani nawet o bajce nie opowie, nie zrozumie generatywnego pytania, ale bardzo dobrze skupi się na tym jednym pojedynczym zadaniu. I takich modeli zrobiliśmy kilka. Znowu pokażę, znaczy w, w linkach, które gdzieś tam jakoś udostępnimy Państwu, poka- mam takie dwa przykłady. Jeden dotyczy firmy Cipher. Firma Cipher, która jest częścią firmy Fidelity, Fidelity pewnie Państwo znacie, przez ostatni rok skupiała się tylko na tym, żeby zbudować kilka modeli, nawet nie jeden, do tego, żeby modele rozumiały dokumenty, oferty dla klientów i wykrywały kilka rzeczy. Na przykład, czy dokument jest zgodny z wewnętrznymi politykami. Na przykład nie obiecuje, że każdy fundusz zarobi. Nie obiecuje, że fundusz jest bez ryzyka. Nie pokazuje grafik, ani nie, nie ma zbyt obiecujących tytułów, że państwo nie stracą. Czyli zrobiliśmy modele, które się skupiały tylko na tym elemencie. I dzisiaj zamiast y, Agenci, ludzie od sprzedaży, ludzie od, od, od marketingu w, w Fidelity, zamiast wysyłać te, znaczy tworzyć te dokumenty i wysyłać tak, jak one są i sami walidować ten proces zgodności z compliance'em, nie robią tego, tylko są właśnie ci rzeczelni agenci, którzy wykorzystują te bardzo specyficzne modele wytrenowane na ich danych do oceny tych punktów jakościowych. Jeżeli te rzeczy są niespełnione, to podnoszą flagę i mówią: tu jest zdanie, które jest niezgodne z naszą polityką, a tu jest propozycja poprawy. Tu jest obrazek, który jest niezgodny z, waszą, z naszą polityką reklamy, a tu jest propozycja poprawy. No i teraz brzmi sztucznie, ale jeżeli macie siedemdziesiąt tysięcy wiadomości do wysłania w miesiąc, to już nie brzmi. Bo w tym momencie ci ludzie od compliance'u mogą się skupić na tym, żeby oceniać jakość tego, co wychodzi z tych agentów, którzy używają tych małych modeli, a nie na tym, żeby oceniać każdy e-mail i pewnie robić to bardzo, bardzo pobieżnie, bardzo powierzchownie. Drugi przykład, który Państwu chciałem pokazać, jest już bardziej skomplikowany. Tutaj mamy do czynienia z tekstem, tutaj mamy do czynienia z, e, z ofertą, ale wyobraźcie sobie, gdybyśmy mieli do czynienia na przykład z designem nowego samochodu. Jesteście projektantem C A D C A M, projektujecie sprzęgło, projektujecie samochód i nagle macie trzynaście tysięcy części zwizualizowanych w projekcie C A D C A M. Trochę dużo, trzynaście tysięcy części brzmi, brzmi jak coś trudnego. No i teraz chcecie sprawdzić, czy ten design spełnia pełne best practices takie, jakie są w danej firmie używane. Na przykład pierdoła. Czy dziura w piaście jest przesunięta od obrębu tej piasty o zadaną ilość milimetrów? Dlaczego to jest ważne? Bo inaczej nikt tego na maszynie, już która to wykonuje, ten odwiert, tego nie zrobi, bo po prostu element nie będzie trwały. Inny przykład. Czy grubość danego elementu jest zgodna z praktyką dla danego materiału? Bo inaczej, jeżeli ta grubość elementu będzie mniejsza, to ten element po prostu się złamie. Tak? Niby proste rzeczy, ale jak macie trzynaście tysięcy elementów, już nie brzmi jak prosto. I oczywiście masz kolegę, obok którego możesz zapytać, albo masz wiedzę, którą zdobywałeś przez wiele miesięcy, żeby e, takie rzeczy wyczuwać. Ale co jeśli jej właśnie nie masz? Wchodzisz na ten rynek pracy, albo świat zmienia się tak szybko w tym projektowaniu samochodów, że po prostu nie masz tego szansy wiedzieć. Zbudowaliśmy model razem z Siemensem, który jest dostępny w będzie dostępny w produkcie N X X, to jest produkt Siemensa, to jest system do projektowania C A D C A M. Tam się projektuje i ekspresy do kawy, autentycznie to widziałem, i elementy Formuły jeden, ale i też elementy, elementy samochodów. I ten model na dzisiaj potrafi zrobić tylko trzy rzeczy. Potrafi wykryć elementy niezgodne z tymi best practices, potrafi zmienić dany element, uwzględniając zmiany w innych elementach, jeżeli właśnie ten, te, ta zgodność nie jest pełna. A oczywiście wy jako człowiek to musicie zaakceptować i potrafi wam pokazać strukturę Yy, yy, przepraszam, potrafi wam odpowiedzieć na, na, na pytanie, pokaż wszystkie elementy zrobione z materiału X na waszym, na waszym designie. To jest początek, ale nasza, nasza ambicja jest większa. Co by było, gdyby model mógł generować powtarzalne elementy takiego designu w systemie N X X? Jak my to robimy? Prawda jest taka, że dalej jest koncepcja Copilota. Dalej macie designera, inżyniera C A D C A M, który rozmawia sobie właśnie z tym asystentem. Tylko tym razem, jak ty do niego mówisz, znajdź mi element albo zrób mi walidację, to ten asystent, czy ten, no ten, ten, ten asystent, ten Copilot, rozumie, co ty od niego chcesz, generuje kod bardzo specyficzny do tego, jak wygląda design w C A D C A M-ie. Pokazałbym Państwu, no ale, ale mi się nie uda, więc musicie sobie to wyobrazić. Więc generujemy kod. Ten kod jest bardzo specyficzny. To nie jest język, który Państwo znacie. To jest kod bardzo specyficzny, który da się wykonać w projekcie C A D C A M. Ten kod można tam uruchomić i ten kod zwraca nam wynik, który jest interpretowany przez naszego asystenta i wraca do nas. Ten model nic więcej nie robi. Nie powiem wam, jak zrobić bigos, nie zainwestuje w produkty finansowe, potrafi tylko wygenerować ten kawałek kodu związany z projektem, związany z projektem C A D C A M. Te trzy scenariusze, które opisałem, one już są, one będą dostępne w produkcie. Zrobiliśmy dema, które pokazuje, jak to działa, natomiast release tego produktu będzie, będzie później w tym roku. No i oczywiście ambicja jest taka, żeby było dalej. Te modele, o których ja mówię, nie są niedostępne. Jak Państwo wejdziecie do rozwiązania, które nazywa się Azure A I Foundry, to jest takie nasze rozwiązanie do budowy rozwiązań opartych o generatywne, nie tylko generatywne modele, to modele od Siemensa, Bayera, Rockwella, Sight Machine i paru jeszcze innych firm. Zobaczycie, zobaczcie też nasze modele. Nasze małe modele, takie, które można uruchomić na iPhone'ie, i to nie jest overstatement, można je uruchomić na iPhone'ie, bo one są naprawdę małe, specjalizowane, bardzo dopasowane do tasków, które możecie wykorzystać właśnie w tej agentowej naturze. I na koniec, ponieważ zostało mi teoretycznie sześć sekund, to kilka takich, jeśli mogę powiedzieć, words of wisdom, które są też takimi właśnie praktykami, które żeśmy zdobyli. Łatwo się mówi, zbudujmy coś. To jest łatwe. Zacząć też jest stosunkowo łatwo, ale to, co mówił Krzysiek, jak mieli panel, dowieść rozwiązanie do końca, dowieść rozwiązanie na pewnej jakości jest trudno. Zrobienie dobrego rozwiązania asystenta jest trudne, dlatego musimy eksperymentować. Rozmawiałem z jednym dużym konsultingiem z Big Four, nie będę wskazywał którym, i, o, i koleżanka, która zarządzała zespołem ośmiusetosobowym, mówi: Michał, ja od roku odpaliłam sześćset różnych P O Cs, Proof of Concept, M V Ps z klientami. Dowiozłam piętnaście. Tak to pokazuje skalę. Tak zawsze jest. Jak robicie coś nowego, coś, czego nigdy nikt nie zrobił, coś, co nie ma standardu na rynku, tak zawsze jest. Ten failure rate jest bardzo duży, ale nam bardzo dobrze pokazuje, co jest możliwe w technologii, co nie, czego jeszcze nie rozumiemy, od, od, co chcemy od rozwiązania A co już wiemy? Pokazuje też, jaki macie bałagan w danych, bo wszyscy chcą robić A I, ale nikt nie ma bladego pojęcia, co ma w swoich danych, jak są, czy są potagowane, czy są dobrej jakości, czy są przygotowane. Również te duże firmy, z którymi pracowaliśmy i tworzyliśmy modele, najwięcej pracy było nad tym, żeby przygotować dobrze dane, na których te modele będziemy szkolić. Więc mówię, stworzenie tych asystentów jest proste, szczególnie w takim życiu personal productivity, to jest proste. Zrobienie czegoś dla enterprise, co ma, co musi działać w produkcji, jest trudne. Po prostu jest trudne. No i tyle, no i tak, tak jeszcze jest, ale będzie łatwiej. Agenty, wszyscy o nich mówią, internet jest zalany, frameworki, M C P, trzy T T, frameworków jest dużo. Pokażcie mi agenty, które dzisiaj konwertują w dużej ilości albo wykonują zadania automatyczne. To jest jeszcze ciągle, dużo mówimy i fajnie, dużo rysujemy, dużo eksperymentujemy, musimy dużo praktykować. My bardzo dużo robimy teraz, żeby właśnie ileś tych agentów, którzy automatycznie robią analizę umowy, które automatycznie przygotowują części odpowiedzi na R F P, którzy na przykład będą potrafili dla was zaksięgować i automatycznie ileś faktur z dużą ilością jakości. Tych agentów tak naprawdę jest jeszcze stosunkowo mało w tej przestrzeni, albo ludzie o nich nie mówią, jak chłopaki też mówili. Tak? Ale tu na pewno ten obszar się będzie rozwijał. Dlaczego? Bo tam jest jeszcze większa wartość zastosowania tych wszystkich technologii. Asystenci są fajni, ale to jest kolejny etap i my musimy, i my bardzo chcemy ten etap eksplorować. E, słuchajcie, na pewno też oczekiwania wobec modeli są ogromne. Jak zaczęliśmy tam trzy cztery lata temu, to wszyscy widzieli w tych modelach generatywnych taki silver bullet, który rozwiąże każdy problem, potrafi sobie radzić z analizą danych, generowaniem kodu, ze wszystkim. Tak nie jest. Te modele mają ograniczenia, będziemy tworzyli dużo więcej modeli specjalizowanych. Przyszłe rozwiązania to będzie, znaczy to już jest kombinacja dużych modeli do rozumienia tego, co użytkownik od niego chce, i małych modeli do rozwiązywania partykularnych tasków, plus agentów, którzy są bardzo specjalizowani. I tak pewnie będzie, ale też się na pewno będzie zmieniała architektura tych modeli. I to już wiemy, bo te architektury, które są dzisiaj, do pewnych zadań się po prostu nie nadają i tyle. Też na pewno będziecie widzieli dużo takich rozwiązań, gdzie to nie są tylko modele generatywne, tylko są to modele klasyczne, M L-owe, które działają na, na już problemach takich bardzo specyficznych dla, dla danej branży. No i tak jak powiedziałem, personal productivity, wykorzystanie tych asystentów w takim codziennym życiu to jest jedne story, a wykorzystanie tego w procesach biznesowych w dużej przedsiębiorstwie to jest, to jest inne story, o tym trzeba mówić. I na koniec coś pozytywnego. Nie wiem, czy to w ogóle to, co ja mówiłem, to było pozytywne, czy nie. Bez slajdów to i tak nie widzieliście nic. <laughs> Jest takie prawo, prawo Amara, jeżeli dobrze pamiętam, że ludzie są beznadziejni, przepraszam, nie, nie czujcie się urażeni, my jesteśmy jako społeczeństwo beznadziejni w rozumieniu, jak technologia zmieni nasze życie. My z reguły nie doceniamy, przeceniamy krótkoterminowe efekty, a nie doceniamy długoterminowego wpływu.
Mustafa Suleyman, który przyszedł do Microsoftu po tym, jak sprzedał Google DeepMind i parę innych startupów, powiedział, że trzy lata temu ludzie mówili: nie, nie używaj L L M-ów, bo będą toksyczne, będą generowały hate speech w internecie. Dwa lata temu, że nie będą potrafiły analizować danych o danej jakości. Rok temu, że generalnie ich jakość jest przy, przewartościowana, że to jest tylko hype. I na pewno tego hype'u jest dużo, dużo więcej niż realnej wartości, bo ta, tak, tak działa bańka internetowa. Ale my bardzo szybko zapominamy o tym, co było i nie widzimy tego, co się właśnie na przestrzeni trzech lat zmieniło, a my z klientami widzimy, jak możemy wygenerować dużo, dużo wartości, właśnie rozwiązując partykularne problemy, a nie mówiąc, że rozwiążemy każdy problem, który jest na świecie. I to właśnie mówi to prawo Amira. No i na koniec ostatnia rzecz. My jako ludzie bardzo chcemy tej nowości, bardzo chcemy tych nowych rzeczy, ale jak ją dostaniemy do ręki, to już bardzo czasami trudno się zmieniamy i zmieniamy nasze przyzwyczajenia w pracy. I to widzimy. Adoption curve, czyli adopcja technologii, jest szalenie trudna i wymaga też czasu i pracy i pokazywania innych praktyk. Więc to, że my, prości inżynierowie, umiemy sobie stworzyć super rozwiązania, jeszcze wcale nie znaczy, że rynek je zaadoptuje. I nad tym też musimy pracować i to jest też moje skupienie dzisiaj. Bez slajdów się jakoś udało. Dziękuję wam serdecznie.
Wielkie, wielkie brawa.